Cześć, z tej strony Zuza Strzelczyk z podcastu Projekt Gastro. W moich podcastach usłyszysz o pomysłach, problemach i ich ciekawych rozwiązaniach, o planowaniu, liczeniu, wzlotach i upadkach oraz o tym, jak podnosić zyski, pozostając fair do klientów. Czyli ogólnie o prowadzeniu biznesu, a to wszystko w kontekście branży gastronomicznej. A w tym odcinku będę się głośno zastanawiała nad tym, dlaczego jedne lokale odnoszą spektakularny sukces, a inne niestety plajtują. Na pewno nie tylko ja zadaję sobie takie pytanie, ponieważ z wielu raportów wynika, że większość lokali w Polsce niestety nie dożywa nawet dwóch lat. Są takie, które istnieją co prawda latami i się rozwijają, powstają kolejne lokale tych samych właścicieli, a inne działają jakby siłą rozpędu, ale spora część, mimo najlepszych chęci swoich właścicieli, niestety plajtuje. Opinii na ten temat jest wiele, każdy może mieć oczywiście swoją, a ja właśnie dziś opowiem Wam o mojej opinii na ten temat. Zaczynam od razu, że jest oczywiście to moje subiektywne zdanie i nie każdy musi się z nim zgadzać. Najpierw powiem o tych rzeczach, które są oczywiste, czyli lokale padają bardzo często z powodu złego zarządzania pieniędzmi. Czyli początkowo sukces lokalu powoduje potem nadmierne wydatki, jakieś nieprzemyślane zakupy. Właściciel myśli, że te pieniądze cały czas są, a potem nawet jak powiedzmy ten utarg dzienny jest tylko trochę mniejszy, to już leci tą siłą rozpędu i te zakupy są robione na prawo i lewo. Co się z tym wiąże, to oczywiście brak podziału pieniędzy na firmowe i prywatne, no bo wiadomo, jak gastronomii jest, nie zawsze te zakupy, które są robione na firmę, niestety są zakupami prywatnymi i nam się te finanse rozjeżdżają. Kolejna sprawa to jest brak wiedzy, ile lokal faktycznie zarabia i ile może wydawać, tak? W którym momencie te pieniądze trzeba zacząć liczyć. I to wszystko prowadzi właśnie często do utraty płynności finansowej, bo się okazuje, że w pewnym momencie pieniądze były po prostu niezbyt roztropnie wydawane i zaczyna brakować na te stałe koszty, które są. A jeżeli to będzie trwało jeden, dwa albo trzy miesiące, no to jest to powiedzmy już równia pochyła. Kolejna rzecz, która może prowadzić do plajty, to jest brak kontroli właściciela nad samym miejscem, nad lokalem. Jeżeli jest zatrudniony jakiś manager, który na przykład zna się słabo na gastro, był menadżerem, ale w całkowicie innym typie lokalu, albo jest po prostu słabym menadżerem, bo też tacy się zdarzają, jak, tak samo jak jakiś słabi lekarze, no to jest problem. Manager czasami rzadko bywa w lokalu, zdecydowanie na rzadko i faktycznie lokalem zaczynają rządzić pracownicy. Robią sobie co chcą, nie muszą z nikim się liczyć, brak jest jasnych wytycznych, brak zasad w lokalu, panuje ogólnie taki chaos. Właściciel też nie kontroluje przez to dokładnie finansów, no bo polega na tym menadżerze, który też się nie wywiązuje ze wszystkiego.
Kolejna sprawa to są kradzieże pracownicze, ponieważ one w momencie, kiedy nie ma takiej odgórnej kontroli menadżera i właściciela, to one się mogą rozwinąć na dużo większą skalę, która zaczyna być niebezpieczna. Czasami się też zdarza, że zaczyna działać spółka pracownicza, która wyprowadza pieniądze z lokalu różnymi metodami. Tych metod jest naprawdę bardzo wiele i naprawdę da się to zrobić, mimo że teraz już wszędzie są terminale i większość płatności praktycznie w lokalach jest robiona właśnie w sposób taki bezgotówkowy i mimo tego, że nad głową, nad kasą i nad wszystkimi ciągami komunikacyjnymi na sali są kamery. Mimo wszystko da się te pieniądze wyprowadzić, więc trzeba to też mieć na względzie, że te rozwiązania nam wcale nie gwarantują bezpieczeństwa. Kolejna rzecz, która ma bardzo duży wpływ, to jest niesmaczne jedzenie. Ale chodzi mi o takie naprawdę, naprawdę niesmaczne. Ono dosyć szybko eliminuje lokal z mapy. Pamiętajmy oczywiście przy tym, że ludzie mają różne gusta i czasami coś, co dla nas nie jest smaczne, dla kogoś innego może być całkiem dobre. Ja mam w tym momencie, jak to mówię, to mam na myśli takie naprawdę jedzenie bardzo słabej jakości, z produktów też słabej jakości, które jest niedoprawione i ono jest wręcz odpychające na tyle, że jak gość pójdzie tam jeden, dwa razy, nadzieje się, to po prostu już kolejne razy nie przychodzi i taki lokal po prostu plajtuje. A takich lokali, których jedzenie jest powiedzmy takie średnie, to jest większość i one sobie w jakiś tam sposób radzą, mają na przykład innego typu atuty, na przykład duży parking albo jakąś bardzo dobrą lokalizację w takim centralnym miejscu, gdzie jest bardzo duży ruch. Jedzenie jest tanie albo mają różnego typu fajne promocje, korzystne cenowo. Może być tak, że jest po prostu lokal jest po prostu modny albo jest bardzo dobrze wypromowany w mediach społecznościowych. Kolejna rzecz to jest bardzo kiepska lokalizacja. Lokal totalnie schowany, gdzieś na odludziu albo w jakiejś ciemnej ulicy, no po prostu będzie miał dużo większy problem, żeby jakoś zaistnieć, żeby ludzie go znaleźli. To może być oczywiście atutem, ale w takich przypadkach trzeba zbudować markę bardzo silną i bardzo dużo pieniędzy i energii trzeba włożyć, żeby ten lokal wypromować. Lokal, który jest w takim bardzo ukrytym, bardzo schowanym miejscu albo w jakiejś dużo gorszej lokalizacji, powiedzmy, nazwijmy to na takim końcu świata, wymaga troszeczkę innego przygotowania. Biznesplan musi ujmować inne rzeczy. No i trzeba mieć tą świadomość, że ten czas na rozbieg, na to, żeby przyciągnąć klientów, też może być zdecydowanie dłuższy i trzeba mieć na to przygotowane środki. Kolejna sprawa to jest oferta niedostosowana do klientów, czyli na przykład, gdy bardzo drogi, elegancki lokal ktoś sobie wymyśli, żeby był w takiej zdecydowanie najbiedniejszej dzielnicy miasta, tak? To nie jest dobre rozwiązanie, bo wiadomo, że ludzie mieszkający w pobliżu nie będą chodzili do tego lokalu, no bo po prostu nie będzie ich stać. Natomiast osoby, które stać na to, żeby w tym lokalu zjeść, nie za bardzo będą chciały przyjeżdżać do takiej dzielnicy, bo na przykład będą się bały zostawić swojego bardzo drogiego samochodu, tak? Bo albo będzie porysowany, albo ktoś go ukradnie, albo coś innego może się stać, albo po prostu nie będą tam jeździć, nie dowiedzą się o tym lokalu, dlatego że ich drogi w ogóle nie są skierowane w tamtą stronę. Lokal, gdzie gośćmi są ludzie jeżdżący autami, a nie będzie możliwości zaparkowania samochodu powiedzmy w promieniu siedmiuset metrów, to też może być problem. Kolejna rzecz to kawiarnia z kawą speciality, która będzie usytuowana na uczelni, gdzie tak naprawdę jest konieczność takich mega szybkich zakupów, no bo studenci mają piętnaście minut na to, żeby coś przekąsić i muszą lecieć dalej. Czasami się tylko zdarza, że mają jakieś okienko. No to też jest nie najlepszy pomysł. Innym nie najlepszym pomysłem może być kawiarnia z takimi drogimi ciastkami, pojedynczymi, takimi powiedzmy, które wyglądają jak takie mini torciki, która będzie usytuowana w biurowcu. Ponieważ ludzie, którzy tam pracują, chcą zjeść najczęściej lunch albo powiedzmy jakieś późne śniadanie w dobrej cenie, a nie ciastko, które będzie kosztowało siedemnaście złotych i kawę, która najprawdopodobniej będzie w tym miejscu kosztowała czternaście złotych. Dla nich będzie za drogo, bo to nawet ta cena razem, czyli trzydzieści jeden złotych, to będzie prawdopodobnie dla nich cena i tak za duża przeznaczona na lunch. Czyli w tym miejscu też może być problem, żeby taki lokal miał szansę na powodzenie. I to są w sumie takie najważniejsze rzeczy, które mi przychodzą do głowy jako pierwsze, gdy zastanawiam się, dlaczego jakiś lokal padł, albo powiedzmy już jest na drodze do tego, żeby, żeby się zwijać, ma duże problemy i wszystko zmierza w złym kierunku. Są jeszcze oczywiście inne przyczyny typu niedogadanie się udziałowców, czy na przykład rozwód wspólników. Czasami jest zbyt wielu udziałowców w lokalu i jest jeden wielki chaos, bo wszyscy chcą rządzić, wszyscy mają jakieś genialne pomysły i nic z tych pomysłów nie wychodzi, albo nawzajem sobie wchodzą w paradę. Czasami bywa tak, że następuje śmierć właściciela i zarządzanie lokalem przechodzi na rodzinę, która totalnie ma całkowicie inny pomysł, albo nie ma żadnego doświadczenia, albo nie ma ochoty, ma złych doradców. No i to są takie sytuacje ekstremalne i czasami trudno coś z tym zrobić, gdy nie ma jeszcze woli ze wszystkich stron, albo te interesy są niestety nie do pogodzenia. Czasami lokal musi po prostu paść, czasami trzeba go sprzedać, czasami ktoś się wypali i nie chce dalej już tym się zajmować i czasami taka reanimacja i szukanie jakiegoś remedium jest po prostu bezsensowne. Ale załóżmy teraz, że bierzemy sobie do obserwacji kilkanaście lokali podobnych, jedzenie jest poprawne, czyli szału nie ma, ale nie ma co marudzić, w większości gości jednak ono smakuje. Wszystkie powyższe kwestie, o których mówiłam wcześniej, ich nie dotyczą, bo te lokale powiedzmy, że istnieją już jakieś dwa lata na rynku, czyli ten najtrudniejszy czas przetrwały. Radzą sobie powiedzmy z różnym skutkiem, ale jakoś działają.
Jeszcze nie trzeba dokładać. Jedne działają sobie lepiej, drugie gorzej. Co sprawia, że ten skutek jest taki różny? Czym one się różnią? Albo inaczej zadam to pytanie. Co sprawia, że lokal X odnosi sukces spektakularny, goście po prostu walą drzwiami, oknami? Co go wyróżnia na tle innych podobnych lokali, które mają podobną ofertę, podobne ceny i podobna lokalizacja? Dlaczego tak jest, że w jednym jest takie powodzenie, a drugie zdecydowanie gorzej przędą? Oczywiście tutaj mogą zaraz się pojawić tłumaczenia odnośnie wyglądu lokalu, wyposażenia, kolorystyki, mebli. I ja też bym podążyła tym tropem jeszcze kilka lat temu, ale dziś ja już się z tym nie zgadzam. Owszem, wygląd ma wpływ na odbiór, bo lokale są już z samego wyglądu dedykowane pewnym grupom odbiorców, ale niech każdy się zastanowi, czy nie zna jakiegoś takiego bardzo brzydkiego albo nawet powiedziałabym obskurnego lokalu, który osobiście mu się nie podoba, ale ten lokal widać, że odnosi sukces. Ja znam takich lokali kilka i one były dla mnie fenomenem, gdy na początku próbowałam zgłębić ich sukces, co się tam takiego dzieje, że ci ludzie tam przychodzą. I tutaj dochodzę do kolejnego pytania. Za co gość tak faktycznie płaci w lokalu? Czy za jedzenie? Czy tylko za jedzenie? Bo przecież tak naprawdę to jedzenie możemy sobie do domu zamówić. Możemy je oczywiście samodzielnie w domu zrobić, no ale rozumiem, że ktoś nie potrafi, ktoś nie ma czasu. No i moim zdaniem, podkreślam, że można oczywiście jeszcze raz się ze mną nie zgodzić, to ludzie chodzą do lokali wcale nie po to jedzenie, to jedzenie jest tylko dodatkiem. Oni tam chodzą, żeby doświadczyć jakichś doznań, chodzą, żeby doznać atmosfery, no i chodzą też po wspomnienia. Czasami jest tak, że wracamy do jakiegoś lokalu, bo właśnie mamy dobre wspomnienia z nim związane, z tymi uczuciami, które nam towarzyszyły podczas wcześniejszego pobytu w nim. Jedzenie w nim nawet jest takie sobie, ale lubimy na przykład tam chodzić. No i moim zdaniem wygląda na to, że do lokalu wcale nie chodzimy po to, żeby się najeść, tylko chodzimy po te inne wartości, które są dla nas istotne. Chodzi o to, żeby ich właśnie doświadczyć, żeby jakaś przyjemność na nas wpłynęła, żebyśmy się rozluźnili, żebyśmy się uśmiechnęli, żebyśmy się wyluzowali. Oczywiście może niekoniecznie tutaj bym to przypięła do tego wtedy, kiedy w czasie trasy jakiejś na wakacje idziemy do McDonalda, po prostu wtedy chcemy rzeczywiście się najeść, a nie mamy nic ze sobą. Ale jeżeli mówimy o takich wyjściach ze znajomymi, takich wyjściach bardziej okazjonalnych, no to tutaj doszukiwałabym się właśnie tego, że wychodzimy po to, żeby doświadczać jakichś doznań. I to jest związane z tymi wartościami. I gdy przyjrzymy się, jakie potrzeby dotyczące wartości mają nasi wymarzeni, hipotetyczni goście, mamy szansę właśnie im te wartości zapewnić. Dać im coś, czego potrzebują, co kochają, zaspokoić ich potrzeby. Sprawa jest teraz chyba prostsza, przynajmniej dla mnie. Sukces odnoszą lokale, które dają wartości, odczucia, doznania dodatkowe.
To może jest taki skrót myślowy, ale ja to sobie właśnie w taki sposób określiłam. Aby jak najbardziej obrazowo wytłumaczyć, powiem to może na kilku przykładach. Jako pierwszy przykład to jest kawiarnia, nazywam to kieszonkową, ponieważ jest bardzo mała, ma około czterdzieści, może czterdzieści pięć metrów kwadratowych. Jest w nim naprawdę niewiele stolików, pięć. Myślę, że zależy jak są ustawione. Środek jest dla mnie absolutnie obskurny na moje oko, ale przyznam, że jest z charakterem. Jest tam kilka takich rzeczy w jednakowej, w takiej przebijającej barwie, które nadają mu właśnie tego charakteru. Specjalizuje się w różnego rodzaju kawach speciality. Są też alkohole. Jest też herbata zaparzana z takich prawdziwych fusów, żadna ekspresówka. Mają bardzo pyszne ciasta, chociaż jest niewielki wybór. Woda zawsze jest w tym lokalu gratis. Ceny są umiarkowane, ale wcale nie jest tam tanio. Lokalizacja to jest centrum, starówka bardzo turystycznego miasta. W tym miejscu wcześniej było kilka lokali różnego typu, ale przez jakiś czas były, potem się zamykały, nie znam powodów. W każdym razie ten lokal utrzymuje się najdłużej i wiem, że zarabia. Dlaczego tak się dzieje? Moja opinia jest taka. Ich grupa docelowa to są młodzi ludzie, nazywani są pokoleniem milenialsów albo pokoleniem cyfrowym. Urodzeni są w latach pomiędzy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt a dwa tysiące. Oczywiście przychodzą też starsi, przychodzą trochę młodsi, ale większość to jest właśnie ta grupa milenialsów. I to jest takie ich miejsce na mapie miasta, gdzie większość lokali nastawiona jest jednak na turystów. I oni zaspokajają potrzeby właśnie tych młodych mieszkańców miasta. W środku jest miło, jest swojsko, jest taki, powiedziałabym, lekki burdel optyczny, tak jak w pokoju młodych ludzi, ale jest tam czysto. Czyli taki artystyczny nieład, tylko bez kurzu i takich różnych bibelotów. Obsługa jest miła, ale nie nadskakuje zdecydowanie i do wszystkich, co ciekawe, wali na ty, kolokwialnie mówiąc. Dodatkowo to, co zauważyłam, aktywnie działają w mediach społecznościowych i wybrali jako główny kanał Instagram. I to jest główny kanał tego pokolenia. To się teraz z Facebooka właśnie przesunęło na Instagram. To, co właśnie pokazują w swoich mediach społecznościowych, to się idealnie scala z całym lokalem, z tym, jaka jest ich wizja, ich filozofia, ich przesłanie. Ja uważam, że odrobili zadanie na piątkę z plusem. Nie wiem, czy było to działanie zamierzone, planowe, czy taka była strategia, czy udało im się to przez przypadek. W każdym razie udało im się to. Drugi przykład to jest pizzeria. Lokal znajduje się na parterze niedużego centrum handlowego w jednej z centralnej dzielnicy dużego miasta, jednak z dala od głównej arterii miasta. Wejście do lokalu jest od centrum handlowego i z zewnątrz ulicy. Bardzo dużo jest duże osiedle, taka wielka płyta, a tuż przy tym centrum jest bardzo nowoczesny taki kompleks pofabryczny zaadoptowany na mieszkania loftowe i też dobudowanych jest ileś takich bloków w stylu loftowym, ale od zera. Mieszkają tam głównie młodzi ludzie, dosyć dobrze zarabiający.
To się znajduje tak jakby w starej dzielnicy, jest to wbudowane. Dookoła jest otulina drzew, blisko kolejka. Parking przy centrum handlowym te, też jest bardzo dużym atutem, natomiast jest to parking nie taki zewnętrzny, tylko parking, który jest zabudowany. Mają wynosy, ale największy ruch jest u nich właśnie na sali. Mają około szesnastu stolików. Menu to jest pizza i pasty. Mają też różnego typu włoskie napoje, włoskie dodatki. Chwalą się tym, że surowce są sprowadzone z Włoch. Można u nich też dodatkowo kupić oliwę i ocet. Oczywiście w tle gra włoska muza. Przyznam, że jedzenie jest bardzo dobre. Obsługa jest praktycznie stała, jest bardzo mała rotacja, co nie jest zbyt charakterystyczne dla gastronomii. Obsługa jest kompetentna i uczynna, ale też nie jest nachalna, czasami nieco zabiegana. Właściwie wszyscy się tam bardzo dobrze czują. Widać, że personel się dobrze czuje, ale że goście tego lokalu też się dobrze czują. Na moje oko grupa docelowa to jest tak dwadzieścia dwa pięćdziesiąt pięć lat. Ceny podobne jak u konkurencji. I w tym lokalu główną wartością poza bardzo dobrym jedzeniem jest właśnie ten klimat, ta atmosfera takiego luzu, spokoju. Ta włoska muzyka myślę, że też swoje robi. I co ciekawe, to jest muzyka, z tego co pamiętam, wcale nie puszczona z jakiegoś odtwarzacza, z M P trzy czy z czegoś takiego, tylko to jest jakieś tam radio, które sobie gra w tle. Bardzo dobrze się tam czują goście, właśnie przez to, że jest tak luźno i tak bardzo niezobowiązująco. Można tam wpaść zarówno na lunch i na jakieś spotkanie popołudniowe, późno popołudniowe przy winie. Ten lokal nie pamiętam, do której jest otwarty, ale nie do żadnych późnych godzin nocnych. Myślę, że będzie to koło godziny dwudziestej drugiej max. I co ciekawe, nie promują się wcale zbyt mocno w mediach społecznościowych. Oni nie muszą tego robić, bo klienci do nich sami wracają, bardzo ich lubią i bardzo się tam czują. Robiłam specjalnie ankietę pod ten lokal. Nie wiem, czy też tutaj zagrał jakiś przypadek, czy ktoś im rozpisał strategię, ale widać tam, że jest wszystko poukładane tak, jak należy. Właściciel się bardzo interesuje tym lokalem i też tam wszystko działa tak, jak trzeba. I ostatni przypadek to jest dla mnie w ogóle fenomen, nad którym się zastanawiałam wiele razy. Lokal jest na starówce miasta. Główna spacerowa ulica. Bardzo dużo turystów w sezonie, ale też poza sezonem jest ich sporo. Trudno o miejsce w tym lokalu. Stolik trzeba rezerwować co najmniej jeden tydzień do przodu poza sezonem. Nie wiem, czy w ogóle są rezerwacje w sezonie. Jedzenie jest smaczne, ale zdecydowanie bez szału. Uważam, że jest tam drogo. Kuchnia europejska plus pizza. Dużo fajnych alkoholi. Przyznam, że pięknie podane drinki, bardzo efektowne i to jest bardzo dużym atutem tego lokalu. Lokal jest bardzo elegancki, ale nie taki pod garnitury. Można przyjść ubranym casualowo. Bardzo dużo drewna, trochę bym powiedziała takiego blichtru, jakieś lustra, jakieś takie rzeczy, które wywołują taki efekt wow.
Zdjęcia na Instagramie bardzo ładnie wychodzą, bardzo często przed lokalem jest też długa kolejka. I ten lokal jest właśnie dla mnie fenomenem, ponieważ ja bym nigdy nie stała trzydzieści minut w kolejce w oczekiwaniu na stolik, wtedy gdy jest zimno na zewnątrz, a lokali w pobliżu jest po prostu całe mnóstwo. Byłam w nim kilkukrotnie, wtedy oczywiście, kiedy nie było tej kolejki i przyznam, że nie wiem, co tam jest takiego, co tych ludzi przyciąga. Skąd się bierze, że ma takie powodzenie? Skąd się bierze, że ludziom się chce stać w tej kolejce i czekać? Moim zdaniem tutaj jest taka wykreowana wartość, głównie dzięki mediom społecznościowym i innym kanałom internetowym. Jest tutaj możliwość zrobienia sobie bardzo fajnych zdjęć, wrzucenia ich oczywiście na media społecznościowe, pochwalenia się takim życiem, które czasami wiele osób udaje, że ma. Dodatkowo może u wielu ludzi pojawić się takie miłe odczucie przynależności do miejsca wykreowanego właśnie na takie luksusowe, którego jest się udziałowcem przez ten czas pobytu w tym miejscu. Czyli wyjście tam może być tak naprawdę zaspokojeniem poczucia własnej wartości i powiedzmy połechtanie własnej próżności. Właściciele uważam, że bardzo dobrze odrobili lekcję dotyczącą samego biznesplanu i całej strategii. Ktoś im też na pewno pomaga w prowadzeniu mediów społecznościowych. Bardzo duże gratulacje. I jeszcze jeden przypadek przyszedł mi do głowy, ale to już jako taka ciekawostka. Ja tylko o nim słyszałam, nigdy tam nie byłam. Ten lokal to, ile pamiętam, jest jakiś pub w Stanach Zjednoczonych. Z opowiadania wiem, że jest w nim toaleta w piwnicy i gdy się siusia do pisuaru, polewa się struny, z których wydobywają się dźwięki. To nagranie jest nagrywane i można w jakiś prosty sposób przerzucić je sobie na telefon i przesłać do kogoś znajomego jako plik dźwiękowy. Lokal wiem, że cieszy się ogromnym powodzeniem i jego główną wartością, jak dla mnie, jest właśnie ta niespotykana toaleta. Ja znalazłam ten lokal na internecie, obejrzałam go sobie bardzo dokładnie i nie jest jakiś zjawiskowy, tak? Tylko tutaj działa ten marketing szeptany. Po prostu fama poszła, że jest taki lokal i osoby sobie nawzajem przekazują i w momencie, kiedy znajdują się już w tym miejscu, po prostu chcą tam iść po to, żeby wysikać sobie jakąś melodię, wrzucić to dalej na internet i w taki sposób to się nakręca. I takich lokali gastro, które zainwestowały w jakieś niespodziewane, niecodzienne rozwiązanie, jest na świecie już sporo i przyciągają w taki sposób właśnie klientów. Myślę, że to też jest całkiem niezłym pomysłem na promowanie lokalu i danie takiej wartości dodatkowej, jaką jest dobra zabawa, no bo właśnie o to chodzi w tym, że wychodzimy wieczorem gdzieś ze znajomymi. Myślę, że nawet powinnam zacząć zbierać materiały o takich lokalach, które przyciągają gości w taki niecodzienny sposób i któregoś razu nagram specjalny odcinek podcastu i Wam o nich opowiem. Może ktoś znajdzie jakiś pomysł na swój nowy lokal. Podsumowując, uważam, że dziś już nie wystarczy samo otworzenie lokalu, aby zaczęły nam płynąć pieniądze na konto.
Trzeba mieć pomysł i dawać gościom właśnie jakieś dodatkowe wartości, aby chcieli go odwiedzić i żeby potem chcieli częściej wracać i go polecali kolejnym osobom. Trzeba sprawić, aby ten lokal miał to coś, co jest trudne do uchwycenia. A jeżeli już masz lokal i niestety nie wszystko w nim działa tak jak trzeba, tak jak sobie zaplanowałeś albo myślałeś, że będzie, no to teraz trzeba usiąść i się zastanowić, czy w Twoim lokalu są jakieś dodatkowe wartości dla gości. Czy jest coś, co go wyróżnia na tle innych, podobnych lokali? Czy jest coś, co właśnie przyciąga gości do tego lokalu, a nie do konkurencji? Ta konkurencja jest coraz większa, więc trzeba szukać nowych pomysłów i nowych rozwiązań. I tutaj na końcu muszę coś jeszcze dodać. W dzisiejszych czasach nie możemy zapominać o cyfrowych kanałach dystrybucji dotyczących informacji o istnieniu naszego lokalu, o ofercie, o tym, jak funkcjonuje, o tym, że w ogóle funkcjonuje. I taka osobista niechęć, dla mnie ta niechęć do mediów społecznościowych jest jak najbardziej zrozumiała, nie wszyscy je lubią, ale jeżeli prowadzi się lokal gastro, no to trzeba to zaakceptować, że wielu, naprawdę wielu naszych gości siedzi w internecie. Zobaczcie, ile ludzi ma przyklejony telefon, nawet jak siedzi w lokalu z rodziną, tak? Ciągle coś przeglądają, zaglądają. Czyli trzeba pogodzić się z tym, że oni tam są, oni są tam aktywni, więc trzeba to wykorzystać. Wykorzystać to, żeby był z nimi kontakt, żeby informować naszych gości, że mamy jakieś nowe oferty, mamy jakąś nową promocję, mamy jakąś nową pizzę, super drinka, cokolwiek, żeby gdzieś tam im to przelatywało. Nie będę tutaj wchodziła teraz w sposób tej komunikacji, czy przez agencję, czy samodzielnie, czy zatrudnić do tego dodatkową osobę, czy promować się za pomocą jakichś reklam, czy bardziej organicznie. To już jest całkowicie inny, grubszy temat, ale trzeba się z tym pogodzić, że trzeba w mediach społecznościowych w dzisiejszych czasach być. Może to bardzo ułatwić promocję i po prostu może przyspieszyć cały sukces lokalu i pokazać lub wykreować właśnie te wartości, które w tym naszym lokalu są. Warto to właśnie wykorzystać jako dźwignię, bo wiele lokali już doskonale zdało sobie z tego sprawę, robi to i odnosi bardzo duże sukcesy. I na dziś dziękuję za wysłuchanie tego odcinka podcastu, za Waszą uwagę, poświęcony czas, jak zawsze. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek był ciekawy, był troszeczkę inny i może rzucił nieco światła na kwestię sukcesów gastro, który jest przez wszystkich tak bardzo pożądany. Jeżeli macie jakiś temat, o którym chcielibyście posłuchać w moim podcaście, możecie przesłać pomysły na zuza małpa projekt gastro kropka p l. Zapraszam do kolejnych odcinków i pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchaczy. Do usłyszenia.